I oto początek spotkania MG MZKS Kozienice, Wigry Suwałki. Pierwszy gwizdek sędziego głównego, pana Mariusza Złotka z Gorzyc. Nasi zawodnicy w biało-czerwonych kostiumach na pewno są faworytami tego pojedynku. Spora różnica punktowa dzieli obydwa zespoły. Nasza drużyna na czwartym miejscu, Wigry na miejscu 8, przedostatnim. Już pierwsze piłki wskazują, że nasza drużyna będzie miała sporą przewagę. A oto niecodzienna sytuacja. Sędzia boczny Mariusz Kosowski tak niefortunnie przewrócił się, że miała interweniować lekarze, przyjechało pogotowie i sędzia opuścił boisko i pojechał do szpitala. Poszukiwano długo sędziego. Wreszcie znalazł się sędzia związkowy z Kozienic, Andrzej Matlerski, który zastąpił swego kolegę z Gorzyc. Ale wracamy na boisko. Kapitalna sytuacja Jakuba Bilkę i z tak świetnej sytuacji przestrzelił nasz zawodnik, ale dużo tych sytuacji. Ponownie Bilkę i piłka tuż obok słupka. Mówię, że dużo tych sytuacji mieliśmy w tym spotkaniu, ale bramki jak na razie nie chciały padać. Albo nasi zawodnicy pudłowali, albo dobrze bronił bramkarz gości Maciej Kurdycki. I tu świetna sytuacja, tym razem Sylwestra Sokoła i ponownie, ponownie bez efektów bramkowych. Zawodnicy gości bardzo rzadko kontratakowali, bardzo rzadko przechodzili naszą połowę. To my zdecydowanie dominowaliśmy na boisku. I teraz dogodna sytuacja i strzał głową i piłka poza bramką. Dobry, szybki mecz, mnóstwo sytuacji bramkowych, ale nieudolność strzelecka naszych zawodników. Jak mówię, zawodnicy gości bardzo rzadko przekraczali naszą połowę. To już koniec pierwszej części i początek drugiej. Obydwie drużyny bez zmian w takich samych zestawieniach, jak rozpoczynali pojedynek. Kibice zaczynają się troszkę denerwować, bo przecież Wigry to, nie oszukujmy się, słaba drużyna, a prowadzi bardzo wyrównany mecz. Wprawdzie broni się, ale broni się skutecznie. Teraz dogodna sytuacja, rzut rożny, tam skacze nasi zawodnicy. Sylwester Sokół kapitalnie z pół woleja przymierzył niemal w samo okienko i wielka radość naszego zawodnika. Bramka, która daje naszej drużynie prowadzenie i odbiera gratulacje od Skórnickiego, od Jacka Gogacza. Naprawdę zrobiło się przyjemniej na stadionie. Kibice wreszcie odetchnęli, że ta kanonada wreszcie przyniosła rezultaty. Jeszcze raz popatrzmy, świetny strzał, przymierzył dokładnie i piłka grzęźnie w lewym górnym rogu bramkarza Kudryckiego.
Teraz zawodnicy gości próbują kontratakować, ale wszystko dobrze kończy się, wszystko się kończy na dobrze grającej naszej obronie. A tu zmiana w naszej drużynie, Paweł Potent opuszcza boisko, niezbyt dobrze grało mu się w niedzielne południe, zastąpił go Grzegorz Sykuła. I znów dobra sytuacja, Jakub Bilke tam do Skórnickiego i kapitalne uderzenie, świetne uderzenie tego zawodnika, jest to pierwsza bramka Skórnickiego w naszej drużynie, ale w tym spotkaniu grał naprawdę dobrze i ta bramka mu się w zupełności należała. Nie strzelali w niedzielę bramek ani Seremak, ani Bilke nasi etatowi snajperzy, natomiast godnie zastąpili ich inni zawodnicy. Tam Państwo widzieli bardzo zdenerwowany, ciemnoskóry Nigeryjczyk Keim Sudy, jeden z najlepszych, chyba najlepszy zawodnik gości w dzisiejszym spotkaniu. I teraz rzut rożny. Dobrze wykonujemy te stałe fragmenty. Świetnie wyskoczył do piłki Rzeszotek. To już końcówka spotkania, 86. minuta i ulokował piłce w siatce rywala. A więc 3-0 i w zasadzie ten wynik odzwierciedla to, co się działo na boisku. Nasz zespół był zdecydowanie lepszy, a gdyby większa skuteczność w pierwszej części meczu, tych bramek mogło być dużo, dużo więcej. Tuż końcowe fragmenty tego meczu dobrego, który odbywał się przy pięknej, słonecznej pogodzie. Sporo kibiców go oglądało, około 1000. Także efektowne zakończenie sezonu w Kozienicach, gdzie MG MZKS Kozienice pokonał Wigry Suwałki 3-0.